Witam Was już w trzecim odcinku Ciekawostek. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie trochę o zarobkach w naszej kochanej Ekstraklasie. Zapraszam. Zastanawialiście się kiedyś, ile zarabiają nasi kopacze z Ekstraklasy? Powiem wam szczerze, że sam byłem tego ciekawy, więc dlatego postanowiłem to sprawdzić. Jako pierwszy na mojej kartce znalazł się Piotr Celeban ze Śląska Wrocław. Jego wypociny na boisku klub wycenia na 150 tysięcy euro, czyli około 600 tysięcy złotych rocznie. Drugim piłkarzem jest pomocnik Legii Tomasz Jodłowiec, który za swoje starania na boisku dostaje okrągłe 170 tysięcy euro, czyli 680 tysięcy złotych rocznie. Kolejnym zawodnikiem, o którym zdobyłem informację, był Szymon Pawłowski z Lecha Poznań. Jego zarobki sięgają 200 tysięcy euro, czyli w przybliżeniu 800 tysięcy złotych rocznie. Następnym piłkarzem jest wszystkim znany Sebastian Mila, który w barwach Lechii Gdańsk zarabia 240 tysięcy euro, czyli mniej więcej 960 tysięcy złotych rocznie. Najlepiej zarabiającym piłkarzem na ten moment jest Nikolic, który za swoje bramki w praktycznie każdym meczu zdobywa 400 tysięcy euro, czyli 1 600 000 złotych rocznie. Rekordzistą w zarobkach w polskiej lidze jest były zawodnik warszawskiej drużyny Mirosław Radowicz, który od swojego klubu dostawał pół miliona euro, czyli 2 miliony złotych rocznie. Dla porównania według różnych źródeł szacuje się, że Robert Lewandowski ma w Bayernie Monachium zarobki na poziomie od 10 do 12 milionów euro rocznie, czyli o 46 milionów złotych więcej od najlepszego zawodnika Ekstraklasy. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego krótkiego odcinka. Jeśli spodobał Wam się ten filmik, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych moich filmików. Dzięki wielkie, cześć!